Krzysztof Jackowski nie ma dobrych wiadomości dla Europejczyków. Okazuje się, że jego wizja na 2019 rok może wielu zszokować. Jasnowidz ujawnił, co wydarzy się na starym kontynencie, a media publikują zatrważającą wersję wydarzeń. Krzysztof Jackowski wie, że nie należy się obawiać kryzysu na Ukrainie. Jednak w ocenie jasnowidza z Człuchowa, w Europie rozegrają się straszne sceny, które będą miały wpływ na politykę wielu krajów. Czy szykuje się kryzys? O Europie w 2019 roku mówią dziś wszyscy. Krzysztof Jackowski przeraził swoją wizją ci, którzy śledzą działania jasnowidza wiedzą, że chętnie wypowiada się na temat politycznych i społecznych ruchów. To właśnie ten temat pojawił się w wizji Jackowskiego. Mężczyzna ujawnił ją z pomocą dziennika i zauważa, że to koniec Europy, jaką znamy. Rok 2019 obedrze Europę ze złudzenia jakiejkolwiek normalności. Będzie to coś wielkiego i strasznego. Być może będzie to fala ruchów rewolucyjnych, powiedział Super Expressowi. W ocenie Jackowskiego, wiele krajów będzie musiało się zmierzyć z licznymi manifestami, które zdecydowanie wpłyną na politykę. To będzie miało również niebagatelny wpływ na ekonomię. W wielu wizjach pojawia się kryzys, który ma mieć związek z gospodarką. Jasnowidz zwraca także uwagę na Syrię. Bliski Wschód wciąż jest pełen wojen i konfliktów zbrojnych, których do tej pory nie odczuliśmy. W ocenie Jackowskiego świat zapomniał o toczących się tam walkach i właśnie w 2019 roku Europejczycy będą musieli się zmierzyć z ich konsekwencjami. Przepowiednie na 2019 rok szokują według innej jasnowidz, Baby Wangi, w Europie dojdzie do wielu konfliktów.
Kobieta przed laty zapowiedziała ogromny kryzys gospodarczy. Pomimo licznych spekulacji i komentarzy na temat najbliższej przyszłości, wiele osób obserwuje te doniesienia z trwogą. Wkrótce może się okazać, że świat będzie się musiał zmierzyć z konfliktem militarnym. Czy Polska jest na to gotowa?